Cześć! Budujesz dom, a nie masz wody na działce? To się idealnie składa, bo mam ten sam problem i w tym materiale pokażę Ci, jak ja sobie z tym poradziłem. A wymyśliłem sobie to w ten sposób, że po prostu kupię sobie Mausera. A sam koszt tymczasowej wody wyniósł mnie niecałe czterysta złotych. No, ale zakup samego Mausera to nie wszystko. Mausera oczywiście musiałem postawić na jakimś podwyższeniu. Ja sobie wymyśliłem, że będą to cztery pustaki, takie od fundamentów. No i tak jak widać na filmie, zakup Mausera odbył się bez kranu czerpalnego. Oczywiście ma zawór i gwint, ale do niego trzeba założyć przejście oraz kran. O właśnie taki. No ale żeby nie było za prosto, to trzeba go najpierw złożyć. Cały zestaw kupiłem z internetu z Alledrogo, a w skład zestawu wchodzi przejście plastikowe z dwóch cali na trzy czwarte, kran czy tam zawór, uszczelka, taśma teflonowa, jakieś tam przejście na wąż mi raczej nie będzie potrzebne. A do tego dokupiłem sobie przedłużkę mosiężną trzy czwarte o długości pięćdziesiąt milimetrów. A to po to, aby sam zawór był bardziej oddalony od Mausera. No dobra, teraz trzeba to wszystko pouszczelniać i do tego celu użyję teflonu, który był w komplecie. Ale najpierw wszystko sobie skręcę na sucho, tak abym był pewien, że wszystko będzie pasować. No i teraz rozkręcam. No i zaczynam uszczelniać. Zaczynam od przedłużki mosiężnej. Robię to w ten sposób, że z teflonu tworzę tak jakby nitkę. I taką nitkę nawijam dokładnie na każdy zwój na gwincie przedłużki mosiężnej. No i tak ze dwa, trzy razy w każdy zwój. Tak aby tego teflonu tam jednak trochę było. A na końcu tak jakby rozpłaszczam teflon i jeszcze kilka razy przejadę cały gwint. No i jak już gwint mam uszczelniony, to wkręcam przedłużkę w plastikowe przejście, czy tam redukcję. No i teraz tak samo uszczelniam zawór.
No i co tutaj dużo powiedzieć, takie uszczelnienie na teflon do Mausera na pewno wystarczy. No i kolejno wkręcam zawór w przedłużkę i prawie gotowe. No dobra, jeszcze warto sprawdzić, czy ten teflon się tam gdzieś nie podwinął. No i nie można zapomnieć o uszczelce. No, a dla lepszego strumienia wody założę jakieś przejście, czy tam redukcję. Nie wiem w ogóle, jak to się nazywa. No i teraz wystarczy pojechać na działkę i wkręcić zmontowany kran do Mausera. I voilà, mamy wodę. No, może nie tak do końca, bo przecież tego Mausera trzeba jakoś napełnić. Mi tutaj akurat życzliwy sąsiad użyczył wody. A jak nie ma się sąsiada w pobliżu, to trzeba wozić z domu. No trudno, takie życie. No i co, w tym materiale to będzie na tyle. Może komuś się przyda. Jak masz jakiś lepszy sposób, napisz w komentarzu. A ja będę już kończył, także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!